Mój gang napada, mój gang strzela, a mój gang ma pitbully, mój gang jebie psy, mój gang strzela pistoletami, mój gang ma uzyki, tak, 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 mój gang rucha w dupę dziwki, je, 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 je. Napadają na bank jak gang Albanii, gang, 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 gang Albanii. Napadają na bank jak gang Albanii, mają pitbully, ruchają dziwki, napadają na bank jak gang Albanii, jak gang Albanii. Mają maski i mają duże pitbulle, tak. Mój gang jest spoko. Mój gang jest spoko, je, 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 je. Są cali na czarno. Jebią każdych lamusów w mordę i konfidentów, jebać konfidentów. Krzyczą JP, jebać konfidentów. Krzyczą JP, JP, tak, tak, JP. Uuu. Mój gang ma pitbulle, mój gang ma rottweilery, mój gang strzela Uzi, mój gang jest spoko, tak, tak, jest spoko, mój gang ma rottweilery, mój gang strzela jak Uzi, je, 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 je. Rucha dziwki, tak, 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 tak. Napada na bank jak gang Albanii, jak gang Albanii, tak, jak gang Albanii, je, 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 je. Tatuaże na ciele. Na nodze wypisani skurwiele. Ci konfidenci, jebać ich w dupę. Bez tekstu, tylko freestyle. Ja lecę tylko freestyle, jak z Uzi. Tak, tak, tak. Jebać konfidentów, tych lamusów pierdolonych, jebać ich w ryj. To są moje gangi, mordeczko, to moje gangi. Tak, je, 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 to jest mój gang. Ma rottweilery, strzela pach, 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 uzikiem pach, pach, pach. Mają też AK-47, mój gang ma minigany, ratatatata. Mój gang ma uziki, ta, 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 ta. Mój gang, mój gang, mój gang. Jebać konfidentów.